Szczęść Boże! Witam w naszych wielkotygodniowych filmikach przyJezusie. Rozpoczynamy naszą wielkotygodniową wędrówkę razem za Panem Jezusem, który będzie zmierzał do Jerozolimy na swoją mękę. Dzisiaj przeżywamy Niedzielę Palmową, która się nazywa również Niedzielą Męki Pańskiej. Jest to niedziela, kiedy czyta się dwie Ewangelie. Można czytać dwie Ewangelie. Pierwsza to oczywiście o uroczystym wjeździe Chrystusa do Jerozolimy. Pan Jezus wjeżdża na osiołku, jest witany przez tłumy i co jest takie znamienite w tej Ewangelii, faryzeusze chcą powiedzieć do Niego, żeby zabronił wołać. Mówią, zabroń im, niech nie wołają tak. A Jezus mówi słowa, jeżeli oni nie będą wołali, to kamienie będą wołały. I to jest ważne, żebyśmy my również dali tego dnia świadectwo, abyśmy również włączyli się w ten tłum, wyznając Jezusa naszego Króla i Pana po raz kolejny publicznie, żeby dać świadectwo swojej wiary, nie tylko przez najpiękniejszą palmę, żeby startować w jakichś konkursach, które są pewnie również bardzo dobre, ale żeby przede wszystkim dać świadectwo, że Jezus jest moim Panem, moim Zbawicielem, że za Nim chcę kroczyć. Dlatego tak ważne, żeby dzisiaj postarać się uczestniczyć w tej mszy świętej, gdzie będzie uroczyste wejście do świątyni, ale również na innych mszach świętych będziemy święcili palmy. Niech one będą też naszym świadectwem wiary dla innych. Ale ta niedziela również nazywa się Niedzielą Męki Pańskiej. Każdego roku przypominamy sobie któryś opisów Męki Pańskiej z Ewangelii Synoptycznych, w tym roku Ewangelia według świętego Łukasza. Zobaczcie, że procentowo, jeśli patrzy się na wszystkie Ewangelie, to opisy Męki Pańskiej są największe, jeśli chodzi o czas. Ten czas jest bardzo krótki, a najwięcej opisu. Inne wydarzenia są o wiele bardziej skrótowo napisane, ponieważ to jest najważniejsza część Ewangelii. Najważniejsze słowa Jezusa, najważniejsze opisy wydarzeń, najważniejsza część, ponieważ wtedy właśnie przeżywamy to, że Jezus za nas cierpiał, umierał, zmartwychwstał, przez nas zbawił, dał nam dostęp do nieba, a my przez wiarę, kiedy się i chrzest łączymy z tymi wydarzeniami, mamy również życie wieczne. Dlatego jest to ważne, żeby tej niedzieli sięgnąć do Ewangelii, po prostu wsłuchać się w to. Dlatego w Kościele czytamy tę Ewangelię. To jest potrzebne, żeby każdego roku przypominać sobie te wydarzenia, żeby żyć tymi wydarzeniami. To jest najważniejsze dla naszej wiary. To się dzieje podczas każdej Eucharystii. Chrystus za nas umiera, zostaje złożony do grobu, zmartwychwstaje, a my razem z Nim. Dlatego właśnie warto, żeby sobie tę Ewangelię jeszcze w domu na spokojnie przeczytać, przekontemplować, żeby spotkać się z Jezusem, który za nas bierze krzyż, za nas umiera.
Potem dlatego też na mszy świętej będziemy oddawać cześć Chrystusowi, który umarł właśnie przez przyklęknięcie, przez naszą ciszę, naszą modlitwę. Ważne jest też drugie czytanie tego dnia, ponieważ będzie to czytanie o tym, że właśnie Jezus jest Panem, że wszystkie stworzenia, każde aniołowie, zwierzchności, władze będą musiały klęknąć i wyznać, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. I to czytanie łączy w ogóle te obie Ewangelie. Pokazuje nam to, że sednem tej niedzieli, tego święta jest wyznanie Jezusa, który przez swoją mękę, przez swoją śmierć i zmartwychwstanie staje się królem całego wszechświata, panuje nad śmiercią, gładzi nasz grzech. My chcemy w tym uczestniczyć, dlatego idziemy z palmami, dlatego cieszymy się. To jest niedziela, pomimo tego, że męka Chrystusa jest oczywiście wielkim cierpieniem, i to jednak patrzymy na nią z perspektywy zmartwychwstania, że to wszystko prowadzi do tego, że Jezus zmartwychwstał, że ostatecznie nas zbawił. Dlatego się cieszymy tego dnia. Dlatego uroczysta Hosanna na naszych ustach. I my jako ludzie wiary, jako chrześcijanie wiemy, że Chrystus już zmartwychwstał i dlatego nawet czytanie męki pańskiej powinno być dla nas czymś, co prowadzi do chwały, co jest odczytywaniem tego, że Chrystus wchodzi na tron jako król. Król boleści, król, który króluje z krzyża, który króluje przez swoją mękę, ale który nas zbawia. Moi kochani, Niedziela Męki Pańskiej rozpoczyna Wielki Tydzień i nasze pielgrzymowanie. Bądźmy w tym czasie przy Jezusie.